Cześć, tutaj Tomek, witam Was w kolejnym odcinku z serii Excel Coffee Room. I dzisiaj zgodnie z zapowiedziami opowiem, w jaki sposób budować rozwiązania w Excelu z wykorzystaniem baz M S S Q L-a. Ten temat już poruszyłem w naszym czterdziestym trzecim spotkaniu. Wówczas pokazałem, w jaki sposób z danych umieszczonych w jednej tabeli, jak te dane podzielić na, na warstwę bazodanową, tak żeby tutaj można było skutecznie pracować. W poprzednim odcinku pokazałem właśnie tutaj od razu możemy zobaczyć, czyli w jaki sposób zastosować jeden plik Excela, zewnętrzny plik Excela, po to, żebyśmy mogli pracować wspólnie, nie blokując sobie właśnie tego pliku. I zapowiedziałem, że jest jeszcze kolejne rozwiązanie, to już taki chyba na, na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć absolutnie najwyższy poziom, to zamiana tego pliku i wykorzystanie bazy S Q L-a, tak? Dlaczego to jest rozwiązanie dobre? No, zaraz się przekonacie. Między innymi tego typu rozwiązanie pozwala na coś takiego, że tą bazę możemy sobie wstawić do chmury, no i wówczas pracujemy zdalnie z dowolnego miejsca. Ale też od razu na początku wspomnę, że ja będę prezentował metodę z wykorzystaniem płatnego, płatnego rozwiązania X W A. Jest to specjalny dodatek, można powiedzieć, wręcz taki cały program, który pozwala na budowę aplikacji w Excelu w oparciu o bazy M S S Q L-a. No i nieskromnie powiem, właśnie X W A powstało w naszej firmie Xmart. No ale potraktujmy to dzisiaj bardziej jako inspirację. Chciałbym pokazać, co tak naprawdę można zrobić, a nie ty-, tylko i wyłącznie jako film reklamowy, więc może tak do tego, słuchajcie, podejdźmy. No właśnie, słuchajcie, i teraz od razu przejdziemy może do tematu. S Q L tak naprawdę daje nam nieograniczone możliwości, jest to w pełni profesjonalna baza danych i zazwyczaj, jeżeli pracujemy z S Q L-em, to, to pracujemy w taki klasyczny sposób, mamy sobie Excela i czytamy dane. Z S Q L-a odczytujemy, tutaj najbardziej popularnym rozwiązaniem będzie Power Query, ale właśnie, tu jest jeden pewien problem, ponieważ my te dane tylko czytamy z S Q L-a. No i powstaje pytanie, co zrobić, czy da się zrobić rozwiązanie w drugą stronę, czyli jak zrobić, żeby to Excel zapisał nam dane do S Q L-a. No i tu się pojawia też kolejny problem, bezpieczeństwo. Bardzo ważna rzecz. Zazwyczaj bazy M S S Q L są zabezpieczone. No i to bardzo dobrze, ponieważ to nas chroni przed utratą danych. I właśnie w tym celu opracowaliśmy takie specjalne rozwiązanie X W A, jest to skrót od Xmart Web A P I. To właśnie rozwiązanie polega nam na, na, znaczy pozwala nam na dwustronną komunikację pomiędzy Excelem a bazą S Q L-a i co najważniejsze w sposób zaszyfrowany. To jest bardzo ważna rzecz. W związku z tym Użytkownik końcowy, który będzie korzystał z takiego rozwiązania, on nigdy nie będzie miał bezpośredniego dostępu do bazy S Q L-a. Co ważne, nie jest to zaszyfrowane, nie jest to nigdzie ukryte w kodzie V B A, bo jak dobrze wiemy, kod V B A bez problemu można tutaj złamać, no i wtedy na przykład byłyby dane dostępowe do bazy danych. Tutaj jest to zaszyfrowane. I teraz w skrócie dwa słowa, jak to działa. Otóż Excel, jak wiemy, ma język programowania V B A, a jeżeli chodzi o S Q L-a, bazy S Q L-a, tak ogólnie, nie wchodząc tutaj w szczegóły, mamy takie dwa elementy składowe. Mamy tabelę, czyli tutaj są przechowywane wszystkie dane, ale mamy jeszcze tak zwane procedury, które, którymi można wykonywać różne operacje na tabelach. I między innymi tutaj technologia X W A polega na tym, że za pomocą kodu V B A tutaj my będziemy się odwoływali do procedur. Te procedury wykonają określoną operację na tabelach i zwrócą nam dane z powrotem do Excela. I to jest na przykład różnica pomiędzy tym, jak pracuje Power Query, ponieważ jeżeli pracujemy na Power Query, to to Power Query, można powiedzieć, my się odwołujemy bezpośrednio do tabel i to Power Query wykonuje pewne operacje na tabelach. A więc ważna rzecz, że my tu tak naprawdę będziemy się posługiwali V B A i S Q L-em, ale zaraz zobaczycie, ponieważ tak naprawdę X W A to jest po części też system taki low code, ponieważ zrobi za nas, słuchajcie, cały kod. No i teraz ja już odkryję tutaj karty, OK, i zrobię ten dzisiejszy przykład dokładnie jako kontynuację tego materiału, który rozpoczęliśmy w czterdziestym trzecim spotkaniu. W czterdziestym czwartym pokazałem, jak właśnie zrobić to za pomocą zewnętrznego pliku Excela, a dzisiaj zrobię to samo, tylko zamiast pliku Excela wykorzystam bazę tutaj S Q L-a. I zrobię to tak totalnie od podstaw, na żywo, żebyście sami przekonali się, ile to tak naprawdę trwa i żeby zrozumieć w ogóle ideę działania właśnie tego typu rozwiązania. No, pierwsza rzecz oczywiście to musimy posiadać bazę M S S Q L-a. Jeżeli nie wiemy, jak zainstalować, myślę, że znajdziecie informatyka, który Wam pomoże to zainstalować. My nawet w firmie mamy gotowe instalatory, które z automatu nam takie bazy instalują. Ok, czyli jak jeżeli już mamy bazę, to musimy mieć nazwę tej bazy, nazwę użytkownika i hasło dostępu. Ok, teraz jak w ogóle zaczynamy pracować z X W A? X W A ma dwa dodatki. Pierwszy dodatek, ja dzisiaj będę się posługiwał dodatkiem dla dewelopera. Tutaj to jest taki dodatek, on się tutaj nazywa Xmart. Xmart to jest nazwa naszej firmy i tutaj jest szereg funkcji i funkcjonalności, które my będziemy wykorzystywali.
I od razu właśnie powiem, to jest ta część deweloperska i tylko tutaj deweloper, czyli ta osoba, która tworzy kod, ona ma tylko dostęp do bazy danych, ona zna hasła dostępu. Natomiast drugi użytkownik, który będzie korzystał na przykład z końcówki, user końcowy, on już takiego dodatku tutaj Xmart nie ma, on ma inny dodatek, który umożliwia mu pracę z aplikacją opracowaną właśnie w ten sposób. No dobrze, słuchajcie, to teraz przejdźmy w ogóle do konkretów. Pokażę, w jaki sposób, tak zupełnie od podstaw, od zera, zrobić rozwiązania oparte na bazie M S S Q L-a. Najpierw to, co zrobię, to przejdę sobie do X W A Studio. To jest specjalny element, który pozwala mi przygotowywać, słuchajcie, całość kodu i V B A i S Q L-a. To jest w ogóle dla mnie osobiście, to jest w ogóle bajka. A tutaj ogromny ukłon w kierunku Kuby. Kuba jest głównym programistą w naszej firmie i to on jest twórcą, jest właśnie partnerem naszej firmy, w naszej firmie. I to jest właśnie przykład, jak bardzo fajnie się uzupełniamy, kiedy pracujemy w grupie. Ja głównie zajmuję się tematami projektowania systemów, dużo robię w Excelu, ale przede wszystkim zajmuję się stroną funkcjonalną. Kuba stoi po stronie, można powiedzieć, kodowania, programowania. Dobrze, wracając do rzeczy. Zobaczcie, otworzyłem studio i tutaj mam taki fajny przycisk wybierz szablon wejściowy, więc ja, ja go wybiorę. Do czego to służy? Otóż jest gotowe od razu rozwiązanie, które załaduje mi do mojego pliku wszystkie niezbędne komponenty. Tutaj mam do wyboru dwie wersje, standard i standard Serial Plus, Serial Ports. Serial, to są Serial Ports, to dotyczy takich rozwiązań, które pozwalają na przykład nam z poziomu Excela łączyć się z wagami, z czytnikami kodów i tak dalej, ale dzisiaj zajmiemy się tą wersją podstawową standard. Klikam OK i zaraz zobaczycie, co się stanie. I teraz wyjdę tutaj z tego, z mojego studia. Wejdę specjalnie teraz do Alt F jedenaście, do mojego tutaj E C R zero czterdzieści cztery. Nie, to ja siedzę w tym. I teraz zobaczcie, co się stało. Program teraz automatycznie tutaj załadował gotowe moduły, ale także gotowe klasy. Czyli wszystko, można powiedzieć, zrobił za mnie. Czyli przygotował mój plik do tego, żeby on mógł pracować w tej technologii. To jest jedna rzecz, ale teraz druga jeszcze rzecz. Robimy eksport połączeń. Na czym to polega? Otóż deweloper ma taką tutaj zakładkę, w którym może sobie przygotować dostępy do różnych baz i nazywa sobie te bazy. Ja dzisiaj zrobię to na bazie Xmart Z A M. I tutaj, jeżeli byśmy weszli w edycję, no ja tego nie pokażę z racji bezpieczeństwa, tam są hasła dostępu i tak dalej. I teraz, jeżeli ja dysponuję takimi połączeniami, to robię rzecz następującą. Mówię, że ten mój konkretny plik, on ma pracować z bazą Xmart Z A M, w związku z tym przesuwam ją sobie tutaj, może pracować dowolny klient i robię zapisz. I teraz jeszcze program Tutaj mnie informuje, żebym pamiętał, że mam to zapisać. To jest teraz zapisane, więc, więc ja teraz zrobię kontrol S, zapiszę sobie plik i w tym momencie już ten plik zmienił zupełnie charakter. On już jest gotowy do tego, żeby pracował w tej technologii i ma prawo łączenia się z bazą, którą podpiąłem. Ok, i teraz słuchajcie, co robimy dalej. No więc mam też taki skrót Alt F dwanaście, od razu sobie tutaj, ok, dobra, to teraz ok, przejdziemy sobie do studia mojego. Tak, przejdę sobie do studia. Tu mam szereg zakładek. Strona startowa, tutaj widzę elementy, które są w stronie, po stronie edytora V B A. I teraz zaczniemy może od pierwszego tematu W S to S Q L, to oznacza Worksheet to S Q L. Bardzo ciekawa rzecz, ponieważ to nam pozwoli na automatyczne założenie tabeli w bazie M S S Q L. Więc w takim układzie, słuchajcie, ja sobie z tego wyjdę tutaj i przejdę, pokażę Wam, jak to zrobić. Tutaj też wyjdziemy z tego. Czyli co ja będę chciał zrobić? Pamiętacie, w poprzednim materiale ja tworzyłem tabelę z fakturami, w związku z tym zrobię teraz to samo. I tu mam nagłówki takiej tabeli, więc ja sobie to skopiuję, kontrol C i teraz zrobię rzecz następującą. Wstawię sobie nowy arkusz, tu sobie to wkleiłem. I teraz sobie nazwę tutaj, nadam nazwę, jak będę chciał, żeby ta tabela nazywała się w bazie M S S Q L-a. I w związku z tym, że żeby rozróżnić, ja korzystam z takiej bazy, na której mam też inne tabele, więc dla odróżnienia tę tabelę nazwę sobie E C R i to będzie na przykład tabela E C R będzie faktury, faktury tab. OK. Mam coś takiego tutaj, E C R faktury tab. I teraz druga ważna rzecz. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o S Q L-a, to S Q L wymaga, jeżeli byśmy zakładali ręcznie tabelę, musimy zdefiniować, jakie, jakie są pola, jakiego typu. Czyli musimy tutaj najłatwiej wpisać przykładowe wartości, czyli na przykład jeden, data ewidencji, no to ja sobie wstawię tutaj datę, data faktury będzie data, termin płatności, no nie, to jest, bo to jest na przykład siedem u mnie było, miesiąc księgowania to będzie data, I D dostawcy to będzie numer, numer dokumentu to będzie tekst, tutaj netto będzie pięć dwadzieścia pięć, wpisuję przykładowe liczby, ok, tu mi się wprowadziła data, więc kontrol jeden zmienimy sobie na dane liczbowe, tutaj, także w ten sposób. V A T chyba był procent, więc damy sobie na przykład dwadzieścia trzy procent. Brutto będzie też wartością liczbową, waluta będzie, tam chyba dawaliśmy string, zobaczmy, jak tutaj to wygląda. Tak, teksty, tu będzie P L N, więc będę chciał mieć tekst. Kurs będzie cztery, czyli będzie też cztery trzydzieści pięć, czyli wartość zmiennoprzecinkowa. Wartość P L N będzie też zmiennoprzecinkową, czyli tutaj musimy sobie zdefiniować najlepiej przykładowe dane. Grupa kosztów, I D do zapłaty będzie też zmiennoprzecinkowa, czyli w ten sposób. Czyli tutaj wprowadziłem przykładowe dane i zaraz zobaczycie, do czego będziemy to potrzebowali. Czyli teraz przechodzę sobie tutaj do, tak, przejdę sobie do mojego studia i zrobię sobie tak. Najpierw sobie tutaj odświeżę i zobaczcie, że program od razu od, wyszukał mi, że ma takie arkusze z, z rozszerzeniem tab. Widzicie tutaj, gdybym to zlikwidował, więc mam tutaj E C R faktury tab. I dla niego to będzie szablon do tego, żeby utworzyć. Zobaczcie, on już stworzył dokładną create table, czyli stworzył procedurę S Q L-ową. Teraz tutaj mogę sobie szybko sprawdzić, czy mam typy danych właściwie. Tu mamy integer, datetime. Tutaj ja właściwie mógłbym sobie datę też zapisać jako wartość liczbową, integer, termin płatności, integer, tak. Właściwie datetime ja tutaj miesiąc księgowania też jako wartość liczbową mógłbym podać. Tutaj varchar sto dwadzieścia osiem, czyli zmienny netto, cztery miejsca po przecinku. No możemy sobie tutaj, słuchajcie, zostawić varchar, integer, decimal. Ok, w ten sposób mam już zdefiniowane parametry. I teraz chyba, słuchajcie, rzecz najciekawsza. Tutaj sobie jeszcze, ponieważ pierwszy raz pracuję, to muszę wybrać bazę. Zobaczcie, ja przypisałem sobie bazę xmartzam, więc w tym momencie program tutaj już mm, pozwoli mi bezpośrednio połączyć się z tą bazą. I teraz rzecz najciekawsza. Tylko wystarczy zrobić tak, prawy przycisk i mam takie polecenie: wykonaj instrukcję S Q L. Zobaczcie, w ogóle nie dotykając w ogóle bazy, ja wykonuję. Instrukcja zostanie wykonana, czy mam to zrobić tak, więc robię yes. Co się teraz stało? Na bazie S Q L-a została założona dokładnie ta tabela. Idziemy zatem dalej. Mamy kolejną zakładkę S Q L. Tutaj też, ponieważ jest to nowy plik, więc sobie wybieram. Zobaczcie, kliknąłem xmartzam i program już mi pokazał wszystkie tabele dostępne w tej, w tej bazie, więc ja sobie napiszę E C R i zobaczcie, jest. To jest ta tabela, którą przed momentem założyłem. I co ja teraz mogę zrobić? Ja mogę zrobić sobie teraz procedury które pozwolą, pozwolą mi na wykonanie określonych operacji tutaj na tej tabeli. Więc ja sobie zrobię na początku, wybiorę sobie taką procedurę upsertową, upsert, i ona powoduje to, że pozwoli mi na zapisywanie i modyfikowanie, modyfikowanie zapisów. Dokładnie to samo, co robiłem z Excelem tutaj w tym filmie poprzednim. I znowu, nie muszę nawet wchodzić do, do, tutaj do bazy. Robię wykonaj instrukcję S Q L i tutaj jeszcze program mówi mi E C R, faktury, upsert, OK, potwierdzam, zapisał. Idziemy, słuchajcie, dalej. Tutaj też jeszcze raz wybieram bazę, potem te dane są zachowywane. OK, zobaczcie, E C R, świetnie, mam procedurę E C R faktury upsert. I teraz ten krok pozwoli mi na utworzenie gotowego kodu V B A, żeby się połączył z tą procedurą. OK, zatem robię uruchom procedurę. I teraz zobaczcie, tu jest kod V B A. On jest tutaj pokazany. Normalnie, zobaczcie, musiałbym to wszystko ręcznie pisać. Wszystko robi to za mnie program. Co robię? Wystarczy kliknąć zapisz zmiany w scoresheetie. Więc ja sobie tutaj kliknę i program mówi, że dodatkowo jeszcze zostanie dodany taki specjalny arkusz i zaraz Wam powiem, o co chodzi. Ja robię oczywiście yes, tutaj właściwie tylko potwierdzam. I zostało to utworzone. I teraz jeszcze raz wejdę sobie tutaj do mojego i przejdę jeszcze do ostatniej zakładki D A L. Do czego ona służy? Jest taki kreator, który pozwala mi dodać ostatnią część procedury. Robię OK. Tutaj nadaję tylko nazwę, że to będzie na przykład faktury upsert, czyli gotowa procedura i robię zapisz zmiany. Słuchajcie, wszystko jest gotowe. Zobaczcie, co się stało. Program przygotował wszystkie elementy. Nie dotknąłem, nie napisałem nawet jeszcze linijki kodu, a program zrobił za mnie całą robotę. I teraz zobaczcie, została utworzona nowa tutaj, nowy arkusz E C R faktury upsert set i on jest koloru takiego pomarańczowego, tak przyjęliśmy dla rozpoznania. I to jest taki specjalny typ arkusza, można powiedzieć taki pomocniczy, transferowy, który będzie służył do tego, jeżeli będziemy chcieli wysyłać dane do bazy danych, to te dane będziemy dokładnie wprowadzali w tym arkuszu E C R faktury upsert set. I teraz zobaczcie, słuchajcie, jakby to zadziałało. Zrobimy rzecz następującą. Jesteśmy teraz w formularzu. No i teraz sobie dodamy, spróbujemy dodać o te dane, które tutaj są i dodamy je do, będziemy chcieli to zapisać do bazy danych, tak? No to wejdźmy, prawy przycisk, przypisz makro, edycja. OK, tu jest zapisz dane i tak dalej, i tak dalej. Tak, to jest jeszcze ten kod z poprzedniego materiału.
Więc tak naprawdę nam to wszystko tutaj nie będzie w ogóle, słuchajcie, potrzebne, więc ja to w ogóle skasuję i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Cały ten kod jest nam totalnie niepotrzebny. Co będziemy potrzebowali? Słuchajcie, bardzo prosta rzecz. Um, jedyną rzecz to będziemy potrzebowali, my skorzystamy dokładnie, my będziemy chcieli dokładnie o te dane wysłać do bazy danych. Jak to zrobimy? Zrobimy rzecz następującą. Nasz arkusz się tu nazywa E C R faktury upsert set i będziemy chcieli skopiować dane od A dwa do O dwa, czyli co robimy? E C R, tu już mam nazwę kodową, więc wystarczy, jak zrobię Ctrl spacja, on mi podpowiada. Range napiszemy A dwa do O dwa, value, tak, coś tutaj, tak, oj, przepraszam, kliknąłem nie to, napiszemy value równa się mi, range i dokładnie napiszemy to samo A dwa, O dwa, value. Ok. Czyli na dobrą sprawę w tym momencie mógłbym nawet totalnie tutaj zrezygnować, tego w ogóle nie będę potrzebował. Czyli zobaczcie, ile kodu w ogóle wyrzucę. Cały tamten poprzedni kod, zostawię tylko jedną linijeczkę, ona mi skopiuje, wprowadzi dane do tamtego pliku i teraz wywołuję procedurę zapisu. Jak ta procedura wygląda? X W A D A L, ponieważ te procedury znajdują się tutaj w tym module, kropka i zobaczcie, mam taką procedurę faktury upsert, tak? Tutaj jeżeli wejdę i to jest, słuchajcie, wszystko. I zrobimy zatem taką rzecz i ciekawy jestem, czy te dane, słuchajcie, nam się dodadzą. E, czyli przechodzę do formularza, klikam przycisk. E, OK, dobrze. Dlaczego? E, ponieważ wcześniej wystąpił błąd, bardzo dobrze, ponieważ ja pracuję na tym pliku poprzednim i tutaj miałem taką w ogólnych file exists, podwójną funkcję file exists, więc ja tutaj, słuchajcie, w ogóle generalnie to ja tutaj o to wszystko wyrzucę, bo to w ogóle mi nie będzie potrzebne, ja tu nie otwieram żadnych plików. Także, także jeszcze raz wykonamy taką procedurę, dodaj fakturę do bazy, ok, poszło. I teraz słuchajcie, tyle trwało wysłanie zapisane, zapisanie w bazie danych i co ciekawe, ta baza nie znajduje się na moim komputerze, jest na chmurze. I tak to wygląda. I teraz pójdziemy dalej. Zobaczycie, w jaki sposób odczytać. Dobrze, słuchajcie, jeżeli mi nie wierzycie, to, to ja może otworzę S Q L Managera. Zobaczmy, mamy tutaj tabelę E C R faktury, kliknę ją.
data i zobaczcie, dokładnie program wprowadził mi tutaj wszystkie dane do tej tabeli. I teraz zrobimy rzecz następującą, wrócimy sobie do naszego pliku i zrobimy dalszą rzecz, czyli ja zapisałem, teraz zobaczcie, ile będzie trwało odczytanie tych danych z tabeli z powrotem. Teraz już mam wszystko przygotowane, więc wchodzę sobie do tabeli tutaj, zaraz zobaczymy, czy ja jestem, momencik, bo ja chyba wszedłem nie tutaj E C R zero czterdzieści cztery. Tutaj to nie jest akurat ten plik, tak, czyli otwieram sobie plik dokładnie ten, Alt F dwanaście, wchodzę jeszcze raz do, do edytora, robię tak S Q L i zrobimy sobie dokładnie E C R, tabela faktury i teraz zrobimy sobie procedurę select, czyli odczytującą. Zobaczcie, od razu mam create procedure i prawy przycisk wykonaj instrukcję S Q L, E C R faktury select, tak, OK. I to jest wszystko. Przechodzę dalej. Tutaj podobnie sobie napiszemy E C R. Mam faktury, mam faktury upsert. Jeżeli tu odświeżę, zobaczcie, już mam drugą, tu mam znaczek, że tą procedurę już mam. Mam faktury select, uruchamiam procedurę, zobaczcie, nastąpił odczyt. Teraz tylko zapiszę to w kodzie V B A. Robię tak, przechodzę dalej, dodaję w kreatorze faktury select, mam i mogę sobie nazwać to faktury select, tak będzie się nazywała procedura zapis zmiany. I teraz nawet mogę tutaj prawym przycisk przejść od razu edytuj w edytorze. Zobaczcie, mam drugą procedurę, robię sobie przycisk F pięć. Już moje dane zostały odczytane. Zobaczcie, została odczytana, utworzona kolejna, kolejny został utworzony arkusz i te dane, słuchajcie, zobaczcie, zostały tutaj. E C R faktury select get. Zobaczcie, te wszystkie dane zostały, to co ja tam zapisałem, zostało e, odczytane. E, Ok, słuchajcie, i w ten sposób e, działa w skrócie, można powiedzieć, cała metodologia X W A. Zobaczcie, nawet nie dotykałem tutaj bazy danych. Wszystkie procedury V B A i S Q L-a utworzyłem automatycznie z poziomu tutaj naszego studia. Także wszystko to zadziałało. Więc tak naprawdę tutaj ta technologia daje naprawdę nam gigantyczne możliwości i my już od kilku lat, głównie jeżeli robimy projekty takie bardziej biznesowe, to opieramy się właśnie na tej technologii, ale też bardzo często wspieramy się tą technologią w trakcie normalnej, codziennej pracy, jeżeli na przykład transferujemy dane pomiędzy bazami, zmieniamy, modyfikujemy i tak dalej, często uzupełniamy o, o jakieś tam dodatkowe, dodatkowe elementy funkcjonalności. Teraz mogę też pokazać taki inny przykład, taki przykładowy, bo akurat gdzieś niedawno żeśmy coś takiego, coś tutaj modyfikowali. Zobaczcie, to jest system, który służy do translacji nazw, w ogóle etykiet produktów z języka polskiego na inne języki. I on właśnie jest tutaj oparty o taką technologię. Tu właśnie wygląda to w ten sposób, że mamy takie pliki edytora. One za pomocą właśnie tutaj X W A łączą się z różnymi bazami, zarówno z bazą lokalną, jak i z bazami w chmurze. Także tak to wygląda. I to jest na przykład, tak wygląda taka przykładowa aplikacja. Ona generalnie służy do tego, że możemy sobie odszukiwać jakieś produkty, ciast, dobra, ciastka, filtruję, wybieram sobie jakiś produkt i teraz to ciekawe, no niech będzie pieróg z serem na przykład. W tym momencie ja się łączę z bazą w chmurze i tu jest pobierany cały szereg informacji opisowych tego produktu. Macie ciacho, pieróg z proszkiem i tak dalej i następuje tłumaczenie na inne języki. No i potem też mogę sobie na przykład podejrzeć, tutaj jest w ogóle cały szereg, już nie wchodzę jakby w szczegóły, ale to wszystko, co tutaj jest wykonywane, jest wykonywane na bazie. Możemy też sobie chyba podejrzeć etykietę, zaraz zobaczę. Tak, widzicie, to jest układane łącznie z tabelami energetycznymi. Także naprawdę te możliwości tutaj takiego X W A to są, są ogromne. I jeszcze tak na koniec, tak jak wspomniałem też na początku, X W A to nie tylko kwestia połączenia z bazami M S S Q L, ale także szereg bardzo ciekawych dodatków. Jednym z nich jest na przykład możliwość oglądania filmów bezpośrednio z poziomu Excela i to jest taka cecha, którą my wykorzystujemy w naszym systemie nauki, ponieważ takie lekcje, materiały mamy zgromadzone w takim materiale menadżer lekcji. Kiedy otworzę sobie taką lekcję, to mam przycisk wideo lekcja i zobaczmy.
I będziemy chcieli to sprowadzić do układu tabelarycznego.
O, zobaczcie. Tak, tutaj głos tego gościa znacie, tak, to ja, ale tutaj zobaczmy, jak wygląda sobie taki filmik. Ten filmik sobie może lecieć w tle, ja go mogę zmieniać wielkość tego filmu, także to jest bardzo wygodne. I najważniejsza rzecz, ja mogę w międzyczasie pracować normalnie w Excelu, przeglądam te lekcje, robić dokładnie to samo, co robi lektor na filmie. Co ciekawa rzecz, mogę sobie w ogóle ukryć ten film, coś tam zrobić, ponownie klikam wideo lekcja, a ta lekcja ponownie startuje. I w ten sposób bardzo łatwo, zdecydowanie łatwiej wygląda nauka Excela. Także słuchajcie, tak to wygląda w skrócie. Mam nadzieję, że ten, że ten film będzie dla Was inspiracją do tego, co można zrobić z Excelem. Czasami troszeczkę trzeba zmienić punkt widzenia. Fajnie jest łączyć Excela z innymi technologiami, otwierać się na nowe możliwości. Taki też był cel tego mojego dzisiejszego filmu. Jeżeli ten materiał spodobał Wam się, bardzo proszę, zostawcie mi swój komentarz. Ciekawy jestem, co myślicie na temat właśnie tego typu rozwiązań. Dajcie mi swojego lajka. Dzięki temu ten materiał będzie mógł dotrzeć do większej liczby osób. A ja w takim układzie żegnam się z Wami i zapraszam na kolejne spotkanie. Pozdrawiam, cześć, Tomek.